Marcinie, od płyty Ona i On ze Sylwią Grzeszczak minęło 11 lat. Pamiętasz, jak tworzyliście tę płytę?
Bardzo dobrze pamiętam. Większość wokali powstawała w takim pomieszczeniu metr na metr u mojego szwagra w takim domowym studiu w bloku. Ja sam byłem realizatorem, pierwsze wokale nagrywaliśmy tam właśnie. Głównie muzykę tworzyliśmy głównie z Tabem, także no, bardzo miłe czasy. Pamiętam jak dziś, jak powstawały konkretne piosenki, Co z nami będzie i same tytułowe Ona i On. No, bardzo, bardzo fajny czas. No, tak naprawdę mnóstwo pomysłów w głowie i myślę, że ta płyta dla wielu osób, które ją pamiętają, to jest taka perełka. Ja też uwielbiam do niej wracać i sobie przypominać te czasy.
Spodziewaliście się, że to będzie taki sukces?
Znaczy, nie spodziewaliśmy się. No, pierwszy numer Nowe Szanse faktycznie znalazł uznanie gdzieś tam w rozgłośniach radiowych, udało nam się wystąpić na festiwalach. Później było Co z nami będzie, jeszcze fajniejszy sukces. To piosenka, która do dzisiaj na koncertach, muszę powiedzieć, że jest, znaczy ja grając swoje koncerty, no jest chyba najmocniejsza, najbardziej rozpoznawalna piosenka po tylu latach z mojej perspektywy gdzieś tam. Także fajnie, że udało się stworzyć coś takiego, co zostaje na lata i no mnóstwo wspomnień. To jest te 10 lat to, i szczególnie te początki, teledysk Co z nami będzie, gdzie jechaliśmy na pustynię błędowską naszą, tutaj w polską pustynię tak zwaną. Całą drogę padał deszcz, a zajechaliśmy na miejsce, wyszło słońce i nagraliśmy jak naprawdę na Saharze. To wygląda. Mnóstwo fajnych rzeczy i wspomnień.
Kto tutaj był autorem tekstów?
Nie ja, nieskromnie muszę powiedzieć. <laughs> Także ja teksty, tak, zazwyczaj tak to się odbywało, że głównie pisałem te piosenki, Sylwia melodię, dużo wtedy utworów z tamtych czasów. Mówimy cały czas o tej płycie Ona i On, bo już nie o kolejnych, ale dużo, dużo rzeczy robił Tab, ale nie tylko. Kuba Mańkowski tutaj z Gdyni i parę innych osób współtworzyło te piosenki, także.
Od tego czasu minęło 11 lat. Nie myśleliście, żeby zrobić właśnie coś podobnego teraz?
No zrobiliśmy piosenkę Dobre Myśli, bo właściwie 10 lat później, bo w zeszłym roku wyszła. I raczej to by było chyba na tyle. To był taki akcencik, taki ukłon w stronę właśnie, stronę tamtych wydarzeń. I myślę, że każdy z nas ma swoje jednak gdzieś tam pomysły i tak jest fajnie, tak jest łatwiej i przyjemniej.